Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. Zapraszam Was na odcinek poświęcony ulepszonemu pancerzowi wspomaganemu. Ulepszony pancerz wspomagany to podstawowy model zbroi wspomaganej enklawy w drugiej części Fallouta. Pancerza tego nie należy mylić z modelem x-01, który możemy zobaczyć w czwartej odsłonie serii. Być może pancerze te wyglądają podobnie, jednak x-01 został opracowany przed Wielką Wojną. Ulepszony pancerz wspomagany powstał natomiast kawał czasu po wojnie. Być może twórcy pancerza wspomaganego enklawy przy projektowaniu swojej zbroi inspirowali się właśnie modelem x-01. Pancerz enklawy został opracowany przez grupę najlepszych inżynierów oraz naukowców enklawy. Pracę nad nim rozpoczęto w 2198 roku. Miał on zastąpić wysłużone przedwojenne pancerze wspomagane T-51B. W trakcie testów prototypów miała miejsce duża liczba zgonów żołnierzy, którzy testowali ten pancerz. Wypadki były dosyć częste. Prezydent kazał zataić ten fakt przed swoimi obywatelami, aby nie niszczyć morale. Pierwszy model wyprodukowano dopiero w 2215 roku. Do służby pancerz wszedł dopiero 5 lat później. Pancerz wyprodukowany został z lekkich stopów metali wzmocnionych ceramicznymi elementami. Dzięki siłownikom i teleskopom pancerz zwiększa siłę swojego użytkownika. Znakomicie chroni swojego użytkownika przed promieniowaniem. Posiada on system recyklingu, dzięki któremu może zamienić mocz swojego użytkownika w wodę pitną. Dodatkowo posiada niezwykle zaawansowany system klimatyzacji. Jego charakterystycznymi cechami był czarny kolor oraz tak zwana radioaktywna koniczyna na plecach. Trwają dyskusje co do jej przeznaczenia. Być może to wentylator należący do systemu chłodzenia lub też miniaturowy reaktor jądrowy. Na piersi znajdował się symbol enklawy, a na ramieniu umieszczano stopień noszącego go żołnierza. Jakiś czas później rozpoczęto pracę nad drugą generacją ulepszonego pancerza wspomaganego. Przez jakiś czas oba pancerze służyły razem. Do 2277 roku enklawa przerzuciła się całkowicie na pancerze drugiej generacji. Koniec enklawy na zachodzie oraz zastąpienie ich pancerzami drugiej generacji nie oznaczał końca tych pancerzy. Ich spora liczba wpadła w ręce RNK po tym, jak Republika zajęła Navarro. Kilka tych pancerzy było używanych przez ocalałych z enklawy w trakcie drugiej bitwy o zaporę Hoovera. Jednym z wariantów ulepszonego pancerza wspomaganego był pancerz Tesli. Także w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Cześć!